Chciałbym wystartować na wiosnę, ale nie mogę, bo jestem kontuzjowany, także dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak obecnie wygląda mój trening właśnie w trakcie kontuzji oraz w jaki sposób po prostu sobie z tym radzę i być może Ty będziesz w stanie coś z tego wyciągnąć dla siebie. Najważniejsze dwie rzeczy, na których obecnie się skupiam. Przede wszystkim pierwsza rzecz jest taka, że próbuję pozbyć się tego bólu biodra. Rzecz numer dwa to jest to, że próbuję poprawić wyciskanie leżąc, ponieważ czuję, że tam progres bardzo, bardzo mocno stanął i tak naprawdę bardzo dużo czasu zajmuje mi dołożenie jakichkolwiek kilogramów, dlatego opowiem Ci o tym, jaką wymyśliłem strategię, e, która powinna mi w tym pomóc. Kubek z P Z K Fits. Sama w sobie strategia oczywiście nie będzie jakkolwiek skomplikowana, ale do tego przejdziemy później. Dla ciekawskich, jak wygląda struktura mojego planu treningowego. Mamy obecnie cztery dni w tygodniu. E, poniedziałek jest to primary S B D, następnie jest wyciskanie leżąc, następnie jest martwy ciąg oraz wyciskanie leżąc i w ostatni dzień mamy przysiady oraz wyciskanie leżąc. Czyli największa zmiana, jaka na razie się pojawiła, to jest to, że przeszedłem z sześciu dni treningowych na cztery dni treningowe. A było to spowodowane tylko i wyłącznie po prostu brakiem czasu na trening, a dokładniej tym, że nie byłem w stanie regenerować się po prostu z sesji na sesję. Sześć treningów w tygodniu jest naprawdę super. Mi się osobiście trenowało dużo lepiej niż na czterech, tylko problem był taki, że po prostu co chwilę nie byłem w stanie dopinać snu, dopinać jedzenia, gdzieś po prostu mi to uciekało przez pracę i nie byłem w stanie później się regenerować na te treningi, przez co rodziło to potem już jakieś tam kolejne problemy. Dlatego wróciliśmy sobie na cztery dni, które po prostu powinny być, powiedzmy, dużo łatwiejsze do dopięcia, dzięki czemu wiem, że każdy trening będzie zrobiony, ten progres, e, ten trening będzie dużo bardziej przewidywalny, a tak naprawdę to jest klucz, jak chodzi o programowanie, czyli my chcemy, żeby ten trening był jak najbardziej przewidywalny. Jak chodzi o samą metodę, no to nie ma tutaj nic ciekawego, tak naprawdę w akcesoriach przede wszystkim jest dużo przywodzicieli, a dużo takich mniejszych pierdół, które mają po prostu trzymać mnie w zdrowiu oraz do tego mamy komplifty. Myślę, że obecnie największym błędem, który mnie hamuje, to jest, e, słaba regeneracja. Tak mi się przynajmniej wydaje, to jest coś, co staram się obecnie dużo bardziej dopinać, dużo bardziej dbać o to, a przede wszystkim o sen. Natomiast wydaje mi się, że niska aktywność w ciągu dnia, praca siedząca plus, e, słaby sen to było coś, co na pewno mogło w jakimś stopniu przyczynić się do tej kontuzji. Em, problem jeszcze z tą kontuzją jest taki, że my nie do końca wiemy tak naprawdę, co mi jest. Jedna fizjoterapeutka ma jakąś teorię, mój trener ma również jakąś tam teorię, powiedzmy, ale ciężko jest nam bezpośrednio stwierdzić, że okej, to będzie przyczyną. Mamy, powiedzmy, jakieś tam poszlaki, wokół których staramy się pracować. No i oczywiście najważniejsza rzecz, czyli load management. Jeśli nie mogę robić ciężko przysiadów i martwego ciągu, to po prostu robię lżej. Robię na tyle, na ile ciało jest mi w stanie pozwolić.
i staram się po prostu dokładać z tygodnia na tydzień. To, co możecie tutaj zobaczyć w tle, to jest mój ostatni trening, to jest trening czwartkowy, na którym miałem wyciskanie leżąc z dwusekundową pauzą oraz do tego martwe ciągi właśnie z pauzą po oderwaniu, plus jakieś tam akcesoria. I jak chodzi o wyciskanie, to tu jest naprawdę spoko. W sensie do powiedzmy stu czterdziestu kilogramów czuję się całkiem silny, całkiem stabilny. Natomiast kiedy już te ciężary są większe, czuję, że po prostu nie mam siły w presie. I pomysł, na jaki wpadłem, to jest po prostu pójście wagą do góry. Wydaje mi się, że wejście na nadwyżkę, zmasowanie po prostu tą wagą do stu kilogramów, być może trochę wyższej wagi, to jest coś, co pomoże mi odblokować ten bench press, ponieważ no my tak naprawdę z Pawłem od ponad dwóch lat już naprawdę dużo testowaliśmy na tej ławie. Robiliśmy cztery ławki w tygodniu, trzy ławki w tygodniu, jak dobrze pamiętam, na samym początku. Robiliśmy sześć ławek w tygodniu i ten progres jakoś tam się pojawiał, natomiast nie oszukujmy się, on jest bardzo wolny, jest bardzo ciężko obecnie dokładać na tym wyciskaniu leżąc. Powiedzmy, że wszystko powyżej stu czterdziestu pięciu kilogramów jest ciężkie. sto czterdzieści pięć, sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt pięć, tam jest naprawdę ciężko i nie jest to powtarzalne. Na pewno nie jestem w sytuacji, w której byłbym w stanie wyciskać powiedzmy sto pięćdziesiąt pięć sto sześćdziesiąt kilogramów dwa razy w tygodniu. Pomimo iż mój maks to jest sto sześćdziesiąt pięć kilogramów, to po prostu nie jestem w stanie się kręcić na takim ciężarze. I nawet nie chodzi o to, żeby robić tam cały czas powtórzenia, tylko po prostu o to, że powiedzmy mam ekspozycję na okolice stu czterdziestu pięciu do stu pięćdziesięciu kilogramów na przykład raz na blok i za każdym razem ona jest dosyć ciężka. Stąd na przykład tutaj się trochę zastanawiałem, czy być może zwiększenie intensywności na na przykład secondary, i to jest powiedzmy setup, który mamy obecnie, nie byłoby dobrym rozwiązaniem, czyli mój taki goated setup to jest powiedzmy competition bench press, później tak naprawdę jakakolwiek w miarę lekka wariacja i na secondary to jest albo spoto, albo to jest dwa C T i później na ostatniej ławce to jest zwykle competition. Szczególnie ten primary i secondary, kiedy są w takim setupie, że mam competition, a potem mam spoto albo dwa C T, gdzie mogę podnieść coś ciężkiego, one zwykle w miarę oddawały, natomiast ja osobiście dalej nie jestem zadowolony z tempa tego progresu. Uważam, że po prostu dałoby się to zrobić lepiej i nawet nie chodzi o programowanie, bo tutaj ufam Pawłowi w stu procentach, natomiast wydaje mi się, że ja muszę po prostu podopinać sobie niektóre rzeczy, pójść tą wagą nieco do góry i po prostu dać swojemu ciału e, taką możliwość, bo wydaje mi się, że po prostu przy tej wadze dziewięćdziesiąt kilogramów jest to dla mnie ciężkie, jest naprawdę to zbyt wolne i po prostu pójście wagą do góry to jest ta opcja i później ewentualna redukcja. Na nagraniu macie sto czterdzieści kilogramów z pierwszego tygodnia na dwa powtórzenia.
Jak możecie zobaczyć, bardzo długo się do tego składałem. E, ogólnie na tym treningu czułem się średnio, e, ale tak zwykle jest podczas kontuzji też, że mental na treningach jest dosyć średni. E, tutaj też du- dużo dłużej się rozgrzewałem. Robiłem sobie skoki co dziesięć kilogramów, robiłem sto, sto dziesięć, sto dwadzieścia, sto trzydzieści, sto czterdzieści, żeby na pewno sobie wyczuć tak naprawdę i nie przestrzelić nic na tym treningu. E, następnie były backoffy na sto dwadzieścia siedem i pół, tam bodajże były trzy dwójki. Całkiem przyjemnie. E, natomiast, no mówię, to na razie jest tydzień pierwszy planu, więc e, nie ma co się też <laughs> aż tak nastawiać. Następnie przed martwym ciągiem wykonuję różnego rodzaju aktywacje, które mają tak naprawdę pomóc mi dźwigać bez bólu. Taki jest cel przede wszystkim tego. E, tutaj mamy przerobienie sobie zginaczy, przywodzenia, dzięki czemu tak naprawdę jesteśmy też w stanie nieco odpalić ten dół brzucha. Natomiast obecnie dużo to nie daje, ciąg jest bardzo bólowy. Na tej sesji powiedzmy, że sto osiemdziesiąt kilogramów to był maks, jaki udało mi się zrobić na jedną jedynkę z pauzą. I po odłożeniu sztangi mam taki chwilowy jakby paraliż, jakby ten ból musi ze mnie po prostu zejść i dopiero wtedy jestem w stanie normalnie chodzić. Dlatego jest to powiedzmy na razie taka dosyć ciężka kontuzja, która po prostu strasznie denerwuje, bo ta sztanga tak naprawdę <clears throat> ona sama w sobie jakby nie jest ciężka, natomiast ja nie jestem w stanie się zebrać jakkolwiek do tego ciężaru, nie jestem w stanie wyciągnąć luzu, bo w momencie, kiedy zaczynam naciągać tak naprawdę tą sztangę, wtedy już ten ból zaczyna się odpalać. Dlatego przykładowo tydzień temu nie oderwałem stu siedemdziesięciu kilogramów, następnie jeszcze raz podszedłem i zrobiłem sto siedemdziesiąt na pięć albo na cztery, a na tym treningu zrobiłem sto osiemdziesiąt jedną jedynkę pauzowaną i wydaje mi się, że jeśli ten ból nie będzie się zaostrzał, to przynajmniej będę celował w takie plus dziesięć kilogramów co tydzień i no zobaczymy, czy po prostu uda się gdzieś tam podokładać i no po prostu jakkolwiek e, dealować z, z tą kontuzją. I przechodzimy sobie do martwych ciągów. E, jak możecie zobaczyć, no <laughs> siedemdziesiąt kilogramów, sto dwadzieścia kilogramów, no to nie są ciężkie rzeczy, to są tak naprawdę uber, uber, uber lekkie, natomiast e, nawet samo oglądanie teraz przeze mnie tej pozycji na tych siedemdziesięciu kilogramów, e, widać, że to nie jest to. Bardzo dziwnie się składam po prostu do tej sztangi. Jest to, e, jakby to powiedzieć, średnio naturalny ruch, nie ma takiego flow, raczej jest rozkminianie, czy coś mnie zaboli, czy, czy będzie ok. Ja zawsze jeszcze lubię sobie dorzucić takie dłuższe przytrzymania, powiedzmy na tym siedemdziesięciu do stu dwudziestu kilogramów, żeby pozwolić, żeby ta sztanga mnie troszeczkę wyciągnęła w dół, żebym poczuł po prostu, jak kaptury się rozciągają, dzięki czemu jestem w stanie wyczuć trochę bardziej takie długie ręce, że jestem w stanie się podczepiać pod tą sztangę. Natomiast No, jak chodzi już o sam wykon, no to ogólnie bardzo dzisiaj średni. Jak to dzisiaj nagrywam, to mamy niedzielę, jutro mam primary S B D, także <laughs> będzie okazja, żeby sprawdzić, jak to wygląda na nagraniu sto pięćdziesiąt kilo, które mówię, porusza się całkiem spoko, natomiast każde odłożenie tej sztangi oraz lockout jest naprawdę bolesny. Teraz macie mój topset sto osiemdziesiąt kilo z pauzą, które bardzo mnie zezłomowało tak naprawdę. Było mi naprawdę ciężko później odejść od tej sztangi. Ale no, jakoś myślę, uda się z tego wybrnąć. Co powinieneś dla siebie tak naprawdę wyciągnąć? Przede wszystkim to, że jak jesteś kontuzjowany, to to nie oznacza, że masz nie dźwigać. Natomiast jeśli to jest jakiś ból biodra, ból pleców, to prawdopodobnie jakby krzywda ci się nie dzieje, dalej możesz dźwigać, po prostu robisz to, na co ci ciało w obecnej chwili pozwala. Jeśli ja obecnie jestem w stanie podnieść sto osiemdziesiąt kilo i to jest powiedzmy mój taki maks na dany dzień, to po prostu robię to sto osiemdziesiąt kilo, że tak powiem, chowamy ego do kieszeni, nie zastanawiamy się, że o Jezu, a kiedyś podnosiłem tyle, a teraz muszę podnieść tyle, bo to nie jest tak, że ta siła sobie po prostu znika. Ta siła tam jest. Po prostu musisz pojawiać się na tym treningu i to jest, myślę, takie najważniejsze, co powinieneś dla siebie wyciągnąć, czyli chcesz się na tym treningu pojawić. Musisz się pojawić, przyjść, zrobić robotę, poruszać się i będzie to dużo lepsze niż tak naprawdę siedzenie na dupie. Artur Moore kiedyś opowiadał właśnie na szkoleniu takie fajne zdanie, że aparat ruchu jest stworzony do ruchu, więc rehabilitacja, tak zwany rehab, on nie powinien wyglądać w ten sposób, że idziesz sobie, jesteś masowany i niech pan nie ćwiczy. Czasami faktycznie rest jest nam potrzebny, żeby sobie chwilkę odpocząć, jeden dzień, dwa dni, może trzy. Natomiast na pewno nie powinno to wyglądać w taki sposób, że jak Cię boli, to już totalnie nie robisz. Jakby mnie bolało w martwym ciągu tak, że nie jestem w stanie zrobić siedemdziesiąt kilo, to bym na pewno spróbował zrobić bloki. Jakby bloki dalej bolały, to bym spróbował zrobić R D L-a z hantlami. Jakby to bolało, to bym, nie wiem, zrobił coś na wyciągu. Po prostu staramy się w razie czego na tyle regresować, na ile trzeba, żeby wykonać po prostu dany wzorzec. Na tym polega tak naprawdę ten sport, że wykonujemy sobie jakieś tam wzorce. Na nagraniu macie dalej jakieś tak naprawdę prehabowe rzeczy, które mają znowu pomóc w kontekście tego biodra. Także raczej nie zalecam Wam kopiowania tego treningu jeden do jeden. Raczej bym się skupił przede wszystkim na tym, żeby się zastanowić, dlaczego Was boli, dlaczego to się dzieje, czy to się powtarza, jeśli się powtarza, to być może dlaczego.
I przede wszystkim to, żebyście się ruszali. Z dodatkowych jeszcze rzeczy, które dorzuciłem, to jest dwadzieścia minut na bieżni po każdym treningu na skosie, co by było to nieco bardziej wymagające i tak naprawdę to myślę, że powinno też podnieść nieco fitness. Jak możecie zobaczyć, ten trening nie jest jakiś super skomplikowany. Najważniejsze jest to, żebyście przychodzili, robili robotę, dbali o rzeczy dookoła. I jeśli oczywiście na przykład kombinujecie z tymi wariacjami, robicie coś tam i ten ból nie schodzi, no to pójdźcie na przykład na konsultację do jakiegoś trenera albo do fizjoterapeuty, tylko żeby to był fizjoterapeuta, który na przykład ogarnia trójbój siłowy, wie o tym, jak wygląda na przykład siadanie dwustu kilogramów i jest w stanie po prostu Was zrozumieć, bo słabo będzie, jeśli pójdziecie na przykład do kogoś, kto absolutnie nic nie wie o dźwiganiu i jedyne, co Wam powie, to coś w stylu: no bo Pan dźwiga, to Pan jest przeciążony, proszę sobie zrobić przerwę. W ten sposób tak naprawdę nie otrzymujecie sensownej pomocy i prawdopodobnie będziecie się z tym problemem dalej bujali i tak sobie zleci nagle pół roku <laughs> i po prostu Wasz progres gdzieś tam ucieka, no bo jednak ten czas leci. Także ten materiał oczywiście jest troszeczkę, no, także ten film jest oczywiście trochę egoistyczny, bo jest o mnie. Natomiast ja mam trochę nadzieję, że tego typu update'y na przykład co dwa trzy tygodnie po prostu mi pozwolą być jeszcze bardziej konsekwentnym w treningu, że będę jeszcze w stanie lepiej pilnować swojego progresu i dzięki temu po prostu będę miał bardzo dobry start na wiosnę, a Wy przy okazji coś z tego wyciągniecie. Więc jeśli spodobał Ci się taki materiał, to oczywiście zostaw jakiś ślad po sobie w komentarzu, a ja zachęcam Cię do zasubskrybowania tego kanału po więcej. Na razie.